Witajcie na kanale Trade-LUX. Dzisiaj prezentacja Peugeot 508, wersja GT-Line. Silnik prezentowanego egzemplarza to jednostka benzynowa PureTech o mocy 180 koni. Jest to nowa jednostka zaprojektowana przez Peugeota, pozbawiona słynnych wad z jednostki BMW, czyli THP, która była o dobre 12 czy tam 13 lat temu projektowana i debiutowała. Jednostka ta też występowała w hybrydzie, ale teraz nie będziemy o tym mówić. Przejdziemy sobie do pomiaru lakierniczego. Maska aluminiowa, kolor biała perła. Składa się tak naprawdę z czterech warstw. Jest to bardzo ciężki kolor do lakierowania, więc lepiej, żebyście nie obcierali tego auta, Bo się kończy przeważnie wtedy na malowaniu całej strony. Zaleta jest też taka, że tego lakieru wtedy jest więcej niż na zwykłym kolorze metalicznym, no bo automatycznie dochodzą warstwy, które powodują takie bardzo ładne przebarwienia. Efekt perlistości właśnie. Ktoś by powiedział, że to jest biały. Nie, to nie jest biały, to jest perlisty. A perła wygląda trochę jak mydliny. Jak jest lakierowana przez lakiernika, no to to jest taki efekt mydlin właśnie.
Wygląda na to, że auto jest w oryginalnej powłoce, jeśli chodzi o elementy zewnętrzne. Przejdziemy sobie do wnętrza pojazdu. No tutaj krzywo został przyłożony miernik. No tak, zobaczycie w porównaniu do standardowej wersji metalicznej, no to tego lakieru jest niewiele, bo niewiele, ale troszeczkę więcej. No tutaj trzeba dobrze wycyrklować, bo to jest półokrągłe. I tutaj wnęki też wyglądają, że są fabryczne. Nic nie było spawane, naprawiane. Przejdziemy teraz do mankamentów wizualnych. Auto ma 190 tysięcy przebiegu, więc tutaj jakieś ślady będzie posiadać. Rysa około 5 cm na zderzaku. Na dole minimalne odpryski po kamieniach, które nie są widoczne z około pół metra. Jak odejdziemy na pół metra od samochodu, to nie są widoczne. Tutaj jakieś minimalne półcentymetrowe zadrapanie. Na zderzaku to jest woda, ale może uda się złapać minimalne zarysowania od wkładania rzeczy, ale one też się nie rzucają w oczy. Tutaj minimalne zadrapanie na zderzaku. No, można by było zaprawić lakierem, żeby się nie rzucało w oczy.
I to w zasadzie tyle z jakichś takich większych, widocznych na pierwszy rzut oka rys, zadrapań. Auto ma 190 tysięcy przebiegu, więc jak na swój przebieg jest ładnie utrzymane. Ok, sprawdzimy sobie jeszcze teraz szyby. 2019 rok produkcji, szyba atermiczna. Tutaj mamy 2019 rok produkcji i tutaj mamy 2019 rok produkcji z tyłu, jeśli chodzi o szybę. I jeszcze z tyłu całkiem szyba. Tutaj zobaczymy, czy będzie widoczne. 2019 rok produkcji. Ta tutaj szyba tylna. Z tyłu w bagażniku 2019 rok produkcji. Tutaj szybę mamy 2019 rok produkcji. Tutaj szybę mamy 2019 rok produkcji. Może uda się złapać ostrość. O, dziewiątka. I tutaj tak samo 2019 rok produkcji. I zostały nam jeszcze dwie ostatnie szyby. Szyba też atermiczna, 2019 rok produkcji. Już tutaj otworzymy, żeby było widać. I tutaj akustyczna szyba 2021 rok. Ona tutaj ma minimalny odprysk. Będzie zalewany, więc nic się z tym nie powinno dziać. Nie będzie się też tak rzucać w oczy. Ok, sprawdzamy sobie jeszcze opony. Tarcze, klocki. Opony lato, praktycznie nowe. Hankook. Drugi tydzień 2023 produkcja. Bieżnika jest naprawdę sporo. Niecałe 7 mm, więc praktycznie tyle co nowe. Tarcze bez dużego rantu, który by je kwalifikował do wymiany, i klocek praktycznie nowy, więc spokojnie klocek można przejeździć. To powinno wystarczyć na jakieś 30, może więcej tysięcy kilometrów, więc jest tego sporo, jeśli chodzi o przód. Jeśli chodzi o tył, opona taka sama firmy Hankook, trzeci tydzień 23 produkcja, bieżnik, no praktycznie nowa opona, tarcze bez rantu i klocka mamy, tutaj ciężko będzie zobaczyć, też jest praktycznie cały, może się jakoś to uda uchwycić.
Nie za bardzo, ale musicie wierzyć na słowo, jest praktycznie cały klocek, więc tutaj jakieś 60 tysięcy te hamulce powinny wytrzymać. Z tyłu. Opona z tyłu to samo tutaj Hankook Ventus S1 model i tarcze też bez rantu i klocek praktycznie cały. Może tutaj się uda uchwycić. O, tutaj widać, że jest cały gruby klocek. Niedawno musiał być montowany. No i z przodu analogicznie ta sama opona Hankook. Tarcza bez istotnego rantu i klocek praktycznie cały. Tak samo tutaj się może uda uchwycić też. Jakoś tutaj tak, o. Nie za bardzo, o, tak. Jest jego naprawdę sporo. No to teraz będziemy zaglądać pod maskę. No i jesteśmy pod maską. Wygłuszenie. Turbosprężarka dla silnika doładowanego, benzyny doładowanej. Tak się auto prezentuje. Jeśli chodzi o śruby, tutaj nie ma śladów odkręcania na masce. Na błotnikach tak samo nie ma śladów odkręcania. Jeśli chodzi o lampę, tutaj mamy rok produkcji czerwiec 2019. Może tak będzie tutaj widać, 24.06.2019. Jeśli chodzi o drugą stronę, lampa 25.06.2019. I tutaj też nie ma śladów odkręcania ani na błotniku, ani na masce, więc tutaj nic nie było demontowane. Znaczy, demontaż o niczym jeszcze nie świadczy, ale czasami niektórzy chcą, żeby wszystko było jak z fabryki, pomimo tego, że gdzieś tam nawet z powodu głupich odprysków można maskę przemalować, no to akurat tego nie było. No ale to nie jest żadnym wyznacznikiem, czy auto jest bezwypadkowe, czy nie. Najważniejsze tutaj mamy o podłużnice, które są widoczne. Nic tutaj nie było majstrowane, auto jest tak jak wyjechało z fabryki, więc nie ma żadnych spawanych podłużnic, konstrukcji nośnej i tak dalej. No ale wyszczególniamy właśnie, że tutaj nic nie było odkręcane. Dla niektórych to jest bardzo istotne, więc informujemy. Silnik PureTech 1.6 benzyna, 180 koni. I tak wygląda. To wszystko, co było wymieniane, będzie opisane w poście.
Mamy auto z zewnątrz z grubsza opowiedziane. To jeśli chodzi o lampy, oczywiście full LED, lampy LED do jazdy dziennej, charakterystyczne dla wersji GT-Line alufelgi, lusterka w Black Piano, wygląda to naprawdę ekstra, listwy w Black Piano, całe wykończenie tutaj w Black Piano, przyciemniane szyby. Warto też zwrócić uwagę, relingi też są w czarnym kolorze w Black Piano zrobione. To wszystko wygląda naprawdę fajnie. No i ten tył, jak sobie zobaczycie, przyciemniane lampy, oczywiście LEDowe, adaptacyjne. Tutaj ta blenda, to wygląda wszystko naprawdę ekstra w tej wersji GT-Line z białą perłą. To naprawdę robi robotę i smaczek. No ale teraz już wchodzimy do wnętrza pojazdu. A z takich rzeczy jeszcze tutaj podświetlanie LEDowe. Nie każda wersja to też ma. Karbon. Charakterystyczne przeszycia tapicerki ekoskóry. Blokowanie szyb z tyłu dla dzieci, żeby się nie bawiły, nie klikały. Fotele w sporcie tutaj są regulowane. Oczywiście ciemna podsufitka. Tempomat, ścinana kierownica ze znaczkiem GT-Line. Kierownica z góry, z dołu ścinana. Automatyczna japońska skrzynia biegów hydrauliczna. Bezramkowe lusterko. No i ta tapicerka ciemna podsufitka jest naprawdę fajna. Uruchomimy pojazd. Zmniejszymy nawiew, żeby na filmie było słychać co nieco. I teraz z opcji, no to standardowo tuner i tak dalej. Tutaj mamy klimatyzację dwustrefową, automatyczną z możliwością jeszcze z tyłu ustawienia nawiewu. Tam sobie osobno można ustawić, jak się chce z tyłu nawiew. Nawigacja, ustawienia w samochodzie, automatyczne przełączanie świateł, krótkie, długie. Tak to wygląda. To jak widzicie, automatycznie przy pojeździe jest przełączanie świateł. Wspomaganie parkowania, czyli czujniki parkowania, przód, tył, plus kamera, kontrola poślizgu kół, Czujniki parkowania, jeśli chodzi o ciśnienie w kołach. I przejdziemy sobie do ustawień pojazdu. Teraz mamy tak, parkowanie, blokowanie składania lusterek wstecznych, tylna wycieraczka na biegu wstecznym. Tutaj mamy światła towarzyszące, powitalne, czyli na pożegnanie, na powitanie, reflektory kierunkowe, czyli doświetlanie zakrętów tak zwane. Adaptacyjny układ tylnych świateł LEDowych, to jest właśnie to, co było mówione, że nie każda wersja posiada. Jeśli chodzi o komfort, oświetlenie kameralne, tutaj dodatkowo, jak ktoś to mógł wyłączyć, to jest akurat fajna opcja, możliwość sobie ustawienia. Można wyłączyć, załączyć, ustawić i odreglowanie tylko świateł kierowcy i bezpieczeństwo Active Safety Brake, czyli asystent antykolizyjny, wyświetlanie zalecanej prędkości tutaj na zegarach. Możemy sobie zmienić widok. To było, jeśli pamięć nie myli, nie, a jest tutaj tak znaczek z prędkością, albo tutaj, w zależności od widoku. Wyświetlanie zalecanej prędkości, to właśnie teraz o tym mówiliśmy. Alarm nieuwagi kierowcy. Jak pojazd wykrywa, że jesteśmy zmęczeni i potrzebujemy kawy, to nas o tym poinformuje. Rozpoznawanie znaków drogowych, czyli sczytywanie znaków stop, zakaz wjazdu i tak dalej, to też tutaj jest wszystko wyświetlane wtedy automatycznie. Monitorowanie martwych pól. Tutaj mamy diodę, która nas informuje o tym, czy możemy zmienić pas, czy nie. I teraz oczywiście jeszcze mamy telefon Bluetooth, zestaw głośno mówiący, streaming Spotify, YouTube, no i co tam sobie zapragniecie, możecie sobie streamować na głośniki. I oczywiście Android Auto, czyli Apple CarPlay, aplikacje Peugeotowskie, aplikacja, która nam śledzi, jak się auto zachowuje, ustawienia z auta, wszystkie informacje o aucie, jakieś tam spalanie i tak dalej, to wszystko jest możliwe. MirrorLink i Android Auto. Apple CarPlay i Android Auto umożliwia nam przerzucenie aplikacji typu Google Maps, YouTube, telewizję, piloty, WhatsAppy, Messengery i wszystko, co macie na telefonie, a jest kompatybilne z systemem samochodowym, jest możliwość wyświetlenia tutaj na ekranie. Czytanie wiadomości na głos, odpisywanie wiadomości na głos.
Nie zawsze to może jest dobre, <laughs> ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, jak to mówi przysłowie. To i oczywiście wyłączanie start-stopu, szybkie odmrażanie szyby przedniej, zamykanie nawiewu, podgrzewanie szyby tylnej i lusterek i wyłączanie klimatyzacji. Dodatkowo tutaj mamy tryby jazdy, sport, normal, comfort, eco. To możemy sobie ustawić, wybierzemy normalny. Słyszycie, jak ten silnik pracuje? No w sensie chyba nie będziecie słyszeć, bo tak ekstra cichutko pracuje. Więc go nie będziecie słyszeć. To był taki oczywiście żart. Keyless, bezkluczykowy dostęp do samochodu, odpalanie, gaszenie, zamykanie i tak dalej. Elektryczny, ręczny, czy tam hamulec pomocniczy, jak zwał, tak zwał. Tutaj kluczyki dwa, o jakiś tam schowek i tak dalej. Przejdziemy sobie teraz jeszcze do tyłu. A jeszcze, może nie, jeszcze pokażemy, jak działa kamera 180 stopni, ale to za chwilę, bo to jeszcze tylko informacja o systemie satelitarnym, concierge i bezramkowe lusterko. To też jest fajne. Pokazana jest teraz kamera 180 stopni. Po bokach widok i z tyłu. Tutaj tak wygląda z boku widok i tak z szyby tylnej. Ten obraz jest uzupełniany, jak cofamy, jedziemy, to wtedy się uzupełnia. Tutaj będzie prosta demonstracja. Teraz podjeżdżamy do przodu, podjeżdżamy do tyłu i ten obraz jest sczytywany, uzupełniany i tworzy nam to widok 180 stopni. Ok, jesteśmy po kamerze i wszystkim, więc jeszcze tylko do bagażnika sobie zerkniemy. Roleta, składane fotele tutaj, zestaw naprawczy, rzeczy, które były wymieniane, będą opisane. Tak to wygląda. Tak wyglądają światła LEDowe. Tak wyglądają światła do jazdy dziennej. Dajcie znać, czy Wam się takie auto podoba, czy chcecie więcej benzyn, czy chcecie więcej diesli. Liczymy na Wasze komentarze, interakcje z nami. Bez Was, drodzy klienci i fani, Nie wiemy, jak pokierować firmą, więc liczymy właśnie na Wasz odzew. Liczymy na Wasze udostępnianie. Może ktoś znajomy albo z rodziny szuka takiego fajnego auta, a nie wie, że takie posiadamy. Więc jeśli nie będziecie udostępniać, no to niestety, ale oni o tym nie będą wiedzieć, nie wszyscy będą o tym wiedzieć. Dlatego na to liczymy, zapraszamy. Dzięki za to, że poświęciliście czas na oglądanie. Pozdrawiamy, ekipa Trade-LUX i do następnego lwa lub innego samochodu.